Czasem jest tak, że Twój komputer bardzo zwalnia i nie oszukujmy się, jest to bardzo denerwujące. W dzisiejszym poradniku postaram się choć troszkę temu zapobiec poprzez wyczyszczenie pamięci podręcznej RAM w Twoim komputerze. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Tą pamięć podręczną RAM możesz wyczyścić zarówno w systemie Windows dziesięć, jak i Windows jedenaście. Ja akurat pokażę Ci, jak to wygląda na przykładzie systemu Windows dziesięć. Gdzie ta w ogóle pamięć podręczna się znajduje i jak ją sprawdzić, ile mam zajętej. Kliknij na swoim pasku zadań prawym przyciskiem myszy, aż pojawi się menu i wybierz Menedżer zadań. Następnie przejdź do zakładki Wydajność i wybierz sekcję Pamięć. Twoja pamięć podręczna, czyli tak zwana buforowana, będzie znajdowała się tutaj. Jak widzisz, mam jej zajętej u siebie sześć przecinek jeden gigabajta. I teraz, aby ją zwolnić, muszę użyć specjalnego programu. Nie martw się, jest to całkowicie bezpieczny program. Będziemy to pobierać ze strony Microsoftu. Nic sobie nie uszkodzisz, więc spokojnie możesz z niego korzystać. Także otwórz swoją przeglądarkę, a następnie przejdziemy na taką stronę. Link oczywiście będzie w opisie tego filmu, więc nie musisz przepisywać. Wklejam adres strony i przechodzę na nią. Tym programikiem jest program Rammap. Trzeba go teraz pobrać. Zjedź tutaj na ten napis Download i kliknij prawym przyciskiem myszy w celu pobrania. Następnie wybierz Zapisz element docelowy jako, wybierz na dysku miejsce zapisu programu i kliknij Zapisz. Następnie przejdź do tego folderu, gdzie został pobrany program. Program jest spakowany, więc musimy go rozpakować. Kliknij prawym przyciskiem myszy. Jeśli nie ma żadnego programu do wypakowywania, na pewno będzie u Ciebie dostępna opcja Wyodrębnij pliki. Ja u siebie skorzystam tutaj z programu siedem zip. Wybiorę Wypakuj pliki, klikam OK. Mój program już się wypakował. Następnie wchodzimy do środka i jak widać mamy tutaj trzy pliki, wszystkie exe. Plik, który nas interesuje, to jest ten pierwszy pliczek rammap kropka exe. Łatwo go rozpoznasz, bo będzie miał po prostu największy rozmiar, czyli sześćset sześćdziesiąt dwa kilobajty. Następnie kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Uruchom jako administrator. Standardowo, jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, wybierz tak i zainstaluj, postępując zgodnie z kreatorem. Czyli tu zgadzam się, trwa uruchamianie programu, aplikacja już nam się uruchomiła. OK, teraz te okno możemy już pozamykać, przeglądarkę również możemy zamknąć. Przesunę tutaj okna, aby pokazać Ci, jak to w rzeczywistości będzie wyglądało. Więc dobrze, jeszcze raz Ci pokażę, że mamy tutaj do zajętej pamięci w tej chwili pięć i osiem giga. No i teraz najważniejsze, żeby oczyścić tą pamięć, kliknij tutaj sobie w tej aplikacji Rammap zakładkę Empty i trzeba będzie wybrać pozycję Empty Standby List. I spójrz w międzyczasie, kiedy wybiorę tą opcję, moja pamięć buforowana po prostu zmniejszy się. Więc klikam tą opcję Zobacz, z prawie sześciu giga zmniejszyło się to do trzystu dwudziestu siedmiu mega. W taki bardzo prosty sposób możesz zwolnić swoją zapchaną pamięć podręczną RAM, aby Twój komputer działał szybciej. Tą aplikację polecam Ci zostawić, nie wyrzucaj jej i w momencie, kiedy po prostu będziesz potrzebował jej, bo tej pamięci po prostu się nazbiera, Twój komputer troszkę zwolni, skorzystaj z niej, aby przywrócić optymalną wydajność i szybkość Twojego komputera. W tym filmie to już by było wszystko. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania, śmiało pisz poniżej w komentarzu. Pamiętaj, nie ma głupich pytań. Nawet jeśli one nie będą związane akurat z tym poradnikiem, również mi o tym napisz. Jak pomogłem, to standardowo daj łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z moimi innymi filmami. No i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć!